Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Sacred Złota Edycja. Już się śmieję tam z tyłu, no bo to jest normalne. Znaleźliśmy...
<laughs>
Szukaliśmy długo wyjścia z tamtej sytuacji. I... <laughs>
Już się śmieję.
Nie o to mi chodziło.
Już się tam śmieję, bo to normalne, to jest już taka oklepana formułka. Dobrze, już jestem z powrotem, już witam wszystkich.
Tak, tak. Nie, macie, przyzwyczailiśmy się już do tego.
Ja jestem
Wszyscy wiedzą, kim jesteś.
Venomous 69. Chciałem powiedzieć, że jestem fajny i generalnie tutaj jestem właśnie tutaj ja, jako towarzysz niedoli.
Potwierdzam, potwierdzam. Dobrze. Błądziliśmy, błądziliśmy, w końcu zdałam sobie sprawę, że trzeba jednak iść za tą strzałką. Rzeczywiście trzeba pójść było do torów i znaleźliśmy w końcu te wajchy. Jakimś cudem. A teraz nie...
Czytaj, przez przypadek znalazłem drogę.
Takie, dokładnie.
<laughs>
Nie mam pojęcia, <laughs> nie mam pojęcia, gdzie teraz mamy iść. Pokazuje mi na prawo, na dół. Nie wiem, co ja mam niby na dole znaleźć. Aha, aha, aha. Dobra, gdzieś wyszliśmy.
Po wodzie musisz... Aha, dobra.
Gdzieś wyszłam, nie mam pojęcia, jakim cudem weszłam pod wodę i znalazłam się tutaj.
A, to magia.
Ale... Znowu magia. Za dużo tej magii. W tym życiu.
Mhm.
Dobrze. Więc spróbujemy wykonać jakieś zadanie może dzisiaj wreszcie. Jakimś cudem. Nie wiem, gdzie my jesteśmy. Aha, musimy iść tu.
O, to już wiem co.
To już wiem co.
To, o panie.
O panie! Co tutaj mamy?
Ostrożnie, nie potknij się tam tego królika, co tam biega tak szybko.
No. No sobie może biegać, pozwól mu biegać. Nic ci nie zrobił złego, że biega.
Ja miałem na myśli tego w grze.
No, no. Domyślam się, tutaj nie ma, w moim pokoju teraz nie ma żadnego królika. Jest w salonie.
A, to już...
Że niby co?
No, że niby ten troll jest strasznie silny, ale widzę, że wymieg wystarczy z tobą.
Ajajaj! Dobrze, bez komentarza. Muszę znaleźć przejście na drugą stronę. O ile się nie mylę. W ogóle dlaczego to w niego... Dlaczego ten ktoś strzelał w królika właśnie?
A, widzisz, no. Bierze z ciebie przykład.
Czy co to jest? Nie wiem, co to jest. Co to jest?
Mordercy królików, patrzcie widzowie, patrz.
No patrz, no patrz, no strzela w królika, no.
Boże, biedny królik. Dobra.
No bierze przykład z ciebie.
Cicho. Ja nikogo nie zastrzeliłam i królika też nie dotykałam.
Nikogo nie zastrzeliłam, ale już zarżnąć nożem to jak dziką świnię, to już jednak...
No nie robiłam tego, co ty, przykro mi.
Nie jeden tak.
Najmocniej, przepraszam. Że nie robię tego samego, co ty w wolnym czasie.
Tylko dusze innych.
<laughs> Ja mam lepsze zajęcia niż ty.
Lepsze. Sekcja żywcem.
No żywcem nie, ale sekcje były przecież na zoologii, prawda?
Na zoologii porwali nauczyciela, ogłuszyli mu sekcję.
Ogłuszyli sekcję? No właśnie.
Ogłuszyli i sekcję mu zrobi przypowiedź.
<laughs> Ale tam biedny nauczyciel. Nauczyciel to mała broszka tam. Wszystko tam było na tym stole.
Wszystko.
No mnie tam nie było, dobra. No. Przykro mi, przepraszam.
Sekcja.
Chodźcie tutaj.
Wierzyłem, że nie odważyliby się zrobić ci sekcji jakiejkolwiek.
A to z jakiego powodu?
Istniałoby duże ryzyko, żebyś nagle odżyła.
Tak. Prąd by nie poraził, bym wstała, tak?
<laughs> Gdzie to było z tym prądem, że tam stał pod prądem?
<laughs> No właśnie. No to był sketch był.
Aha, no z tego sketchu.
<laughs>
<laughs>
To było dopiero wstanie, wejście smoka. Czekaj, gdzie ja idę? Tutaj.
Teściowy czajnik, kurwa.
<laughs> Cieszę się. No coś wykonałam chyba nawet. Dobra, muszę zabić, to bo mi przeszkadza. Co mam teraz robić?
No jak to? No za strzałką, śmiało Joaś.
Idę, idę. Idziemy. Moje plecy. Bolą mnie. Boże, dzisiaj cała bolała jestem. Gdzie jest tutaj?
No tak, to łóżko jest takie niewygodne przecież.
No, prawda? No. Że niby jak ja mam tam wejść? A, takie buty. Boże, jaka ta gra jest porąbana. No zejdź tam. Jezu święty. <laughs> Czy ja tam mogę zejść?
To gra jest epicka po prostu.
<laughs> Nie mogę tam zejść. O, mogę, czekaj, powolutku. Po jednym stopniu. Boże, diablico. Jeszcze troszkę, no. Dawaj. Jeszcze odrobinkę. Jezu. O, patrz, ruszyła się, no. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. No jeszcze troszkę. No weszła, no.
<laughs>
A jeszcze, a eliksirów nie mam. Boże, co ja tu robię?
3/4 użytkowników poddałoby się, widząc, że się nie da tam wyjść, biegałoby po Sacredzie pewnie przez 17 lat, zanim znalazło wyjście.
Czekaj, czekaj, bo ja mam jedną przerażającą wizję, że my jesteśmy... Że ja muszę coś tam ważnego zrobić, a ja nie mam w ogóle eliksirów. Znaczy no w ogóle, no coś tam mam.
Ale jaś, no, w ogóle tam ma pełny plecak eliksirów.
<laughs> Cicho, chodziło mi o to, że na długą metę to nie wystarczy. Z moimi umiejętnościami.
Ale to są tarantule medialis jakieś takie słabe.
Tarantula medialis. Niech sobie będzie. Dobra, zaraz spadnę, to już wiem.
Moment. Aj. Aj.
Co ty tam robisz?
Aj. Nic, nic, sweterek sobie wyciągnąłem, bo chłodno się zrobił. Generalnie tam chciałem powiedzieć, że zjadłem coś słodkiego, ewentualnie... A jejku, znowu się bawisz. No.
No idź, idź, zjedz coś, przynieś sobie, ja poczekam.
Ale ja już z dwóch powodów tego nie zrobię. Pierwszy, najbardziej oczywisty, to to, że nie mam nic słodkiego. <laughs> Wszystko zjadłem dawno.
Miło, no.
A dwa, że i tak bym cię tu nie zostawił i tak bo dla słodyczy ciebie zostawić. Oś. Co ty opowiadasz?
No, logiczne nawet. No, tu nic nie ma, a czy z tego nic nie mogę wziąć? Tu mam jakąś beczułkę. Oj, moje plecy! Wow!
Aj, ta starość nie... Znaczy się, oj, ten... Oj, ten, no.
No wiesz, jakbym powiedziała o tobie... O matko, co tu się dzieje?
No masz za swoje, już chciałeś powiedzieć o mnie.
<laughs> Nic nie chciałam.
A, nie wiem, to...
Ała! Leją mnie, piorą mnie.
Aj, to nie będzie łatwo.
No nie, naprawdę? Co ty nie powiesz?
Będzie taki straszny boss.
No i będę pewnie łazić w kółko i będę używała tych samych rzeczy, co używam przy smokach. Czyli będę biegała w kółko, unikała go, bo eliksirów nie będę już miała na pewno. Jestem tego wręcz pewna. Dobra. Teraz zginę. Nie wiem, gdzie mam iść. Jakbym wiedziała dokładnie, gdzie mam iść, byłoby szybciej.
Do góry.
Nie. No akurat tam, gdzie nie mogę iść, tam mi powiedziałeś.
Nie ma tam przejścia? No co za zdradziecka lokacja.
Aha, tu mam coś. Jezus, nie tu przejść. Boże, nie mogę. A, nie da się... A, potem się nie da iść. A, miego. Dobra, to już zrozumiałam. To pokonam. Postaram się coś tu wykombinować. Nie wiem, jakim cudem. Mogłabym wziąć skrzydła i latać, wtedy by było szybciej.
Skrzydła i lata. To polatajmy.
Czekaj, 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 uciekam.
O.
O nie, zaraz mnie tamci dogonią, matko się. Won! Diablico, rusz się. Proszę.
Dobra. Zapiszę grę. Nie, gdzie ty idziesz w ogóle? Zapiszę grę. Tutaj. I sprawdzimy, czy tutaj coś się da wreszcie logicznego zrobić. Tutaj jest... Co to jest? Co tam jest? Nie, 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 chodź tutaj. Dobra, tutaj oczywiście będzie pewnie 1000 stworów. Norma. Poczekam, aż mi się zregeneruje zaklęcie. No, chodźcie tu. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Ale w niego trafię, a nie w słup.
Ta w słup wali z miecza, miecz połamany, stępiona, to dalej w słup.
Nie.
Konsekwentnie, ja jestem z ciebie dumny, naprawdę.
Dziękuję. Czuję się absolutnie zaszczycona. Nie, nie, nie! Jezu.